Cześć. Jesteśmy znowu w systemie fakturowym i zajmiemy się teraz wpisaniem faktury kosztowej. Więc tak, całą drogę, tak jak przy fakturach sprzedażowych, zaczynamy od opcji Dodaj dokument. I wyświetla nam się bardzo podobny formularz jak przy wystawianiu właśnie faktur sprzedażowych. Tylko że z tą podstawową różnicą, że drogę całą musimy zacząć od wpisania numeru faktury, który jest właśnie zapisany na samym dokumencie, który powinniśmy otrzymać od naszego kontrahenta. Więc żeby było jakby wszystko tutaj bardziej przejrzyste, to wpiszemy sobie taką prawdziwą, istniejącą fakturę kosztową, którą dostałem od Poczty Polskiej. Typ dokumentu. Wybieramy tutaj dokument prosty, czyli na przykład noty księgowe pomiędzy firmami z AIP, noty odsetkowe, wszystkie rzeczy takie pozostałe, które są dokumentem kosztowym, a nie są fakturą ani rachunkiem, właśnie oznaczamy jako dokument prosty. Faktury, ten termin jest zarezerwowany tylko i wyłącznie dla faktur VAT, niezależnie czy one są, czy usługa, która na takiej fakturze jest, jest zwolniona z VAT-u, czy jest opodatkowana. Rachunek w rozumieniu takim nie paragonu sklepowego, tylko faktycznie rachunku, który wygląda jak faktura, ale został wystawiony przez podmiot, który nie rozlicza podatku VAT. I faktycznie jakbyśmy tu kliknęli, to zobaczcie, znika nam pozycja dotycząca rozliczenia podatku VAT, ale zostają pozostałe rzeczy takie jak dane sprzedawcy, odbiorcy i tak dalej. My wpiszemy sobie fakturę. I teraz tak, kategoria. Kategoria zakup jest dla faktur, za które płaciliście z konta firmowego w BRE Banku albo gotówką taką firmową, pochodzącą tylko i wyłącznie z przychodów ze sprzedaży. A zakup ze środków beneficjenta jest to sytuacja, w której wy z prywatnej swojej kasy, z prywatnego konta bankowego lub z prywatnej gotówki pokrywacie ten koszt. Czyli na początku działalności najczęściej jest to zakup ze środków beneficjenta. No i tak to też oznaczymy. I sprzedawca. Dodajemy go tak samo jak nabywcę w fakturze sprzedażowej. Ja mam fakturę od Poczty Polskiej, więc sprawdzę, czy może taka poczta tu jest. I okej, załadowała się, więc nie ma tutaj z tym problemu. Typ transakcji VAT. Tutaj zakup krajowy, czy to pozostałe transakcje. No, zakup krajowy jest dość oczywisty, to są faktury wystawione przez kontrahentów z Polski. Jeżeli mamy od kontrahenta z zagranicy, to też musimy najlepiej skonsultować się z biurem AIP, jaka to będzie jaki to będzie typ tej transakcji. Status dokumentu standardowo do akceptacji dyrektora. Tutaj data wystawienia i data sprzedaży powinny zostać przepisane przez nas z faktury od kontrahenta. Ja mam fakturę z 19 czerwca. Data sprzedaży też był 19 czerwca, data wystawienia 19 czerwca i data wpływu. Tutaj bardzo Was proszę o wpisywanie nie daty, kiedy Wy dostajecie fakturę, nie daty, kiedy ją wpisujecie do systemu, nie daty takiej jak data wystawienia faktury, tylko termin, kiedy Wy fizycznie przynosicie ten dokument do biura AIP. Ale też nie później niż ostatni dzień miesiąca, którego ta faktura dotyczy. Czyli jeżeli teraz na przykład firmy przynosiły faktury do 2 lipca i mają one być w rozliczeniu miesiąca czerwca, to powinniśmy wpisać, że 30 czerwca. I wtedy tutaj termin VAT to jest miesiąc, w którego rozliczeniu ta faktura będzie ujęta. Więc też sobie właśnie sprawdzajcie. Jeżeli byśmy wpisali, że 1 lub 2 lipca została faktura przyniesiona, no to nam niestety system przerzuca ją do kolejnego miesiąca. Więc zostawmy ten 30 czerwca. Wybieramy walutę i co ciekawe, jeżeli wybierzemy inną walutę, to system według odpowiedniego kursu bankowego przeliczy nam jej szacunkową wartość na złotówki, według której taki koszt zostanie potem rozliczony. I teraz tak, nie wpisujemy tutaj szczegółów, co to były za usługi bądź towary, tylko wybieramy sobie kategorie. Te kategorie są w pewien sposób obrazowe, one nie muszą być w 100% tam prawidłowo przyporządkowane. Jeżeli nie macie wahania, czy to jest na przykład zakup wyposażenia, czy pozostały zakup, to jeżeli zaznaczycie którąś z tych pozycji losowo, to nie będzie to jakimś wielkim problemem. Nawet jeżeli na przykład w opinii księgowego sprawdzającego tą fakturę powinno być odwrotnie. My akurat mamy fakturę za wysyłkę listów. Wpisujemy kwotę netto z faktury. Ja mam akurat 14,50. No i stawka VAT. Przepisujemy ją z faktury. Akurat Poczta Polska jest zwolniona z VAT-u, więc tutaj sobie oznaczymy zwolnienie. Gdybym na przykład dokupił do tego coś jeszcze, na przykład karton, to ze względu na to, że karton byłby owatowany, powiedzmy 12 zł, to ja musiałbym tutaj wpisać kilka różnych pozycji. Możecie robić sobie podsumowanie i wpisywać tutaj nie poszczególne pozycje z faktury, tylko całymi kategoriami, typu kategoria 23% VAT, 8%, 5% i zwolniona.
Jeszcze prośba, żebyście spojrzeli tutaj na tą rubrykę, ponieważ to, co jest na fakturze, musi się w 100% zgadzać z tym, co wprowadzacie do systemu. Co do grosza, dosłownie. Więc jeżeli na przykład jest taka sytuacja, w której coś kosztuje, weźmy tutaj jakieś wyposażenie albo materiał biurowy, 12,99 i system wylicza nam, że 2,99 VAT jest, a my zapłaciliśmy 3 zł, bo system osoby wystawiającej fakturę zaokrąglił to w górę, jakąś tam końcówkę, która wyszła z tego mnożenia. Więc my tutaj odznaczamy wtedy automatyczne przeliczanie i tutaj wpisujemy poprawną kwotę. Tak, żeby podsumowanie kwoty netto, łącznie podatku VAT i kwoty brutto nam się w 100% zgadzało z fakturą. Ale okej, tamta pozycja była dopisana tak po prostu, żeby przedstawić kolejną opcję. No i jeszcze takie końcowe dane, czyli płatność ze środków AIP. Jeżeli płaciliście ze środków AIP, to tutaj oznaczyliście zakup, ale żeby wszystko było na 100% jasne, jeżeli płaciliście z konta w Brebanku na przykład, to tutaj jeszcze raz powinniście to zaznaczyć. Takie jakby dodatkowe potwierdzenie. Status płatności. Niezapłacona, zapłacona częściowa. Prawda jest taka, że żebyśmy my mogli rozliczyć ten koszt, to on musi być zapłacony, więc nie ma innej możliwości niż tutaj faktura zapłacona. Pamiętajcie, że jeżeli płacicie przelewem z konta prywatnego, to musicie wydrukować potwierdzenie przelewu do takiej faktury i zszywaczem je do niej podłączyć. Ponieważ księgowość musi wiedzieć, że faktura została zapłacona, kiedy została zapłacona i przez kogo, bo to wszystko jest potrzebne nam do prawidłowego jej rozliczenia. Uwagi dokument dotyczy. I tutaj wpisujecie po prostu, czego w waszej działalności ten dokument dotyczy. Wysyłka dokumentów. Ponieważ czasami jak dostajemy dokument i tam są jakieś takie dziwne numerki, typu jakieś HDD 500 G7 8 9 2 5 haszyk slash i 2013, no to dla księgowego tak naprawdę to jest czarna magia, a przychodzi jakiś programista i mówi, no przecież to jest dysk 500 gigabajtów do jakiegoś tam Della Vostro 3350. Więc dlatego tutaj jest to pole, aby jeszcze dodatkowo wyjaśnić, czego w działalności ten koszt dotyczy. Aby można było go powiązać z konkretnym też przychodem.
I tak naprawdę, jeżeli chodzi o wpisanie faktury do systemu księgowego, to jest jakby wszystko. Teraz sobie zapisujemy taki dokument i on wędruje do akceptacji dyrektora. Dyrektor zatwierdza, to już jakby wiadomo, że w 99% ta faktura potem nie będzie stanowiła, nie będzie miała wątpliwości dla księgowości. Jednak jeszcze parę informacji. Pamiętajcie proszę, że przy rozliczaniu faktur kosztowych musicie także opisać ją fizycznie. W biurze AIP w Sopocie między innymi znajduje się taka duża czarna pieczątka, którą należy podbić na odwrocie faktury i uzupełnić pola, które na niej się znajdują. To tak na szybko mniej więcej pokażę wzór takiej pieczątki. Ona się gdzieś tutaj znajduje, o, w folderze Startup na Dropboxie. I takie pola tutaj są do uzupełnienia. Jest to bardzo ważne z punktu widzenia archiwizacji tych dokumentów. Więc pomimo tego, że wpisujecie je do systemu, który służy do rozliczeń księgowych, to na potrzeby archiwum należy jeszcze taką fakturę w ten sposób opisać, czyli oznaczyć mniej więcej to, co oznaczaliście tam w systemie. Nazywa się to formalnie dekretacją faktury. Księgowość dopisuje jeszcze drugie tyle informacji i wtedy faktura jest poprawnie opisana zgodnie z zasadami rachunkowości i może zostać zarchiwizowana i rozliczona. Więc dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnego materiału. Wpisywanie faktur kosztowych jakby możemy uznać za